Cześć wszystkim, witajcie z powrotem na moim kanale. Ja jestem Daniel i dzisiaj was witam w słonecznym Szczecinie. Jestem w Szczecinie z gościem. A nawet więcej gości mam. Dzisiaj jestem z Anastazją, z Dominiką i Laurą. Laurę możecie kojarzyć z odcinka um, przed w, w świątecznego vlogmasa. I właśnie dzisiaj zabieram was na cały dzień z nami w Szczecinie, robiąc różne głupie rzeczy. Bye, miłego oglądania. Um, zrespiłem się tutaj nie bez powodu. E, razem z Laurą przyjechaliśmy odwiedzić właśnie Anastazję i Dominikę tam w tle.
Mieszkamy. Uczymy się.
Tak.
Studiujemy.
Dziękujemy za tą informację. Przyjechaliśmy w takie odwiedziny niezobowiązujące, a ja stwierdziłem, że nagram dla was materiał. Czyli jak to ja.
Możecie coś powiedzieć?
Jak już wspomniałem, jesteśmy w Szczecinie, nie tak słonecznym i strasznie zimnym, ale to nie powstrzymuje mnie od tego, żeby um, zabrać was ze sobą dzisiaj na cały dzień w Szczecinie. Taki trochę speedrunem.
Jest.
Um, będziemy zwiedzać, jeść, zwiedzać, jeść i zwiedzać. I się śmiać z niej.
Ze mnie i z niego.
Ja jestem hostem tego kanału, więc ze mnie się ludzie nie śmieją.
Hostem.
Jesteśmy właśnie w drodze. E, gdzie?
Do precla. Idziemy kupić precla w takim miejscu, co się nazywa Dobry Precel.
Dokładnie.
I pokażemy wam później.
Dokładnie.
Dobra, bo ja chciałam zaśpiewać.
Chciałaś śpiewać? Co chciałaś zaśpiewać?
Tak.
Zaśpiewaj.
Należę do ciebie, man. <laughs> Należę do ciebie, baby, by Oki. Polski raper. Moja nowa diva, mój idol. Byłam na koncercie, bardzo fajny. Polecam.
Opowiedz nam, Anastazjo, jak się mieszka w Szczecinie?
No, ogólnie mi się podoba, bo to jest większe miasto od Bielska. Eee, o wiele więcej ludzi.
Nie spychaj mnie na drogę!
O Boże, przepraszam. <laughs> Nie zauważyłam. Eee, o wiele więcej ludzi i ogólnie więcej lepszych miejsc, takich fajnych, ciekawych. Um, studia też fajne. Poznałam fajnych ludzi. No i co no, lubię to miasto bardziej od Bielska.
Pozdrawiasz kogoś?
Pozdrawiam mamę. Kropka. I Michelle, moja kotka, która czeka na mnie w Bielsku.
Pozdrawiamy mamę Anastazji i kotkę Michelle.
Tak.
Tak. Moim skromnym zdaniem Szczecin jest ładnym miastem,
Właśnie z tym się nie zgodzę. Mi się wydaje, że Bielsko jest o wiele ładniejsze.
ale ja nie porównuję. Ja mówię teraz moją obiektywną ocenę.
Dobra.
Na tym polega nagrywanie na YouTubie. No dobra. To moją obiektywną opinią będzie to, że Szczecin ogólnie wydaje się być bardzo ładnym miastem. Jestem tylko w kiepskim jakby okresie, bo jest e, zima.
Mhm.
E, dokładnie.
Wakacje jest o wiele lepiej. Ładniej są y, różne rozrywki, jakieś imprezy.
Mhm. Na pewno przyjedziemy tu w wakacje i też będzie vlog.
Tak, Ze mną!
Przygotujmy się na to, ale
Będziemy nad morzem, maybe.
maybe yes. Ogólnie Szczecin e, zapowiada się bardzo ciekawie. Dzisiaj zobaczymy trochę więcej miasta, e, bo wczoraj e, tego nie zrobiliśmy. E, wydaje mi się, że będzie fajnie i pomimo pogody zimnej będziemy się dobrze bawić i dobrze jeść.
Możesz pod koniec e, powiedzieć ocenę już po zwiedzeniu miasta.
Zawsze tak robię.
Aha, no to...
Żartuję, wcale tak nie robię, ale zrobię tak, bo po prostu nie chciałem ci przyznać racji.
O, nic nowego.
Dotarliśmy do pierwszego miejsca naszej destynacji, czyli dobry precle, a nie, dobre precle.
<laughs> Jest. Możesz pokazać dobre precle. Są dobre.
Są ponoć bardzo dobre. O, jaki słodki. Z mozzarellą, prażoną cebulą, sezamem. Na jakiego masz ochotę?
Mam ochotę chyba na słodkiego, ale nie wiem na jakiego dokładnie.
A wy?
Dominiczka?
Coś na słodko.
Dobra, nie wiem.
<laughs> A ty?
Chyba też na słodko. Tutaj pani autentycznie robi precla. O mój Boże.
No.
Ale super można patrzeć, jak pani pracują.
Świeże wypieki. Hi.
Chcesz jeść, bo Anastazja nie chce.
Tak wszystko fajnie wygląda. Wybrałyście?
Tak, ja biorę z kabanosem.
Z kabanosem?
Dzień dobry, ja poproszę jednego precle z kabanosem i chcę sałat.
A ty masz?
Mam. Looks good.
Też go biorę.
Okej.
Będzie próba testu. Już próbujesz, jak jest.
Mhm, bardzo dobry. To jest to, czego chciałam, naprawdę. Zaraz.
Dominika, próbujcie. Próbujcie.
Okej. Chcę pokazać, jak jest w środku. O! Mm, mhm, mhm. Good.
dziewięć na dziesięć.
Już mam Snickersa. Pachnie ładnie, takim świeżym wypiekiem. Mmm.
Jest ciepły?
Mhm.
Mhm.
Cieplutki.
Oceń.
Miękki.
Na dziesięć ile dasz?
Chyba osiem.
O! Dość wysoka ocena.
To jest taki mm, nadzienie jakby karmelowe.
Widać się?
Karmelowo-orzechowe. Naprawdę dobre. Czy my rekomendujemy to miejsce w tym vlogu?
Ja tak, tak. Polecam.
No to oficjalnie.
Dobre precle w Szczecinie. W centrum miasta.
Dokładnie. Dokładnie. Widać, już założyłem e, kaptur. O, jest zimno okropnie.
Bardzo zimno. Widzicie?
Okropnie.
Czerwone ręce. O, w porównaniu do mojej twarzy. O Boże, to nie wygląda dobrze.
O Boże, jest naprawdę okropnie zimno.
<laughs>
E, zakup presów to, to był dobry pomysł.
Tak, bo są trochę ciepłe.
Tak, ale mimo wszystko jest po prostu, odmarzają ręce, więc nawet jak trzymam statyw, to jest mi po prostu zimno.
I zaczęło padać.
Ale tak, ale jakby teraz kolejnym jakby miejscem na naszej liście rzeczy do zrobienia i odwiedzenia i zobaczenia będą popularne Wały Chrobrego.
Mało dobrego.
Nie analizujmy nazwy tego czegoś. Ufajmy, że to jest
Wszystko zaraz zobaczymy.
tak, że wszystko będzie git. Ale ładny w ogóle.
Jestem przekonana, by the way. Nie wiem, czy to jest urząd, czy nie. Tak mi się wydaje. Zaraz podejdziemy bliżej i zobaczymy. Pokaż budynek. Bardzo ładny.
Bardzo ładny, no. Bardzo fajnie się prezentuje. Ogólnie te budynki tutaj w Szczecinie, ogólnie architektura jest bardzo ładna, jakby nie było.
Na poziomie.
No, my w Bielsku takich nie mamy.
Nie mamy, ale Bielsko i tak jest ładniejsze. <laughs>
Ej, oficjalnie jesteśmy na Wałach Chrobrego. Tutaj nas Domika... Domika! Domika! To będzie jej ksywa na ten odcinek, Domika.
Domika. Domika z wami.
Domika. Domika nas prowadzi. Pięknie, patrzcie, już tam co nieco widać.
O no.
Co prawda z naszej perspektywy niedużo. No zasłaniają.
Później podejdziemy bliżej, będzie lepiej widać.
Okej. Ale zasłaniają trochę auta, ale ogólnie wygląda to obiecująco. Chyba tam jest Odra, nie?
Tak, tam jest Odra.
Okej.
Dokładnie tak. Jest tam też nawigator, statek Politechniki Morskiej. E, jeśli będzie tam jeszcze, to możemy go zobaczyć.
Właśnie. Dobra. Wow. Okej, o moje włosy. Więc mamy i flacika.
Tak, ja nic nie miałam.
Anastazja nie chciała, ale ja się skusiłem, bo powiem wam, że nie piłem jeszcze kawy.
Tak, spróbuj teraz i to jest dobrze.
Dobra kawa. To się dobrze zaparzona. Dużo robusty.
Mm, bardzo fajnie spienił mleko. Pan.
<laughs> No tak, ktoś, kto jakby pracuje w kawiarni jest baristą. Dobrze spieniono.
<laughs> Dobrze spienione mleko.
Dobrze zaparzona, dużo robusty, fajna mieszanka, ciekawe i w ogóle. I, i ta osoba, która nie pracuje.
Ej, ale ja miałam specjalizację. E, jaką? A, jako barista. Coś tam się uczyłam, jak pienić mleko i pracowałam też, pieniłam mleko cały czas, tylko mleko, by the way. <laughs> Więc no, ja mam jakieś doświadczenie w tym. Więc to nie tak, że nie wiem, o czym mówię, Daniel.
Jest Muzeum Narodowe
Mhm.
i taki widok.
I muzeum też jest teatr.
Tak?
Tak.
Jak pięknie to wygląda.
Połączyli. O mnie mówisz?
Serio. Wow. To jest jakby polety-, po-, politechnika. Politechnika i oni mają normalnie teleskopy na dachu. Jakby na zajęcia, ale to musi być sztos w ogóle. Myśleliśmy, że to są te teleskopy i się zaczęliśmy jarać, Dominika.
To nie są teleskopy, guys. To są radary do tych echosond i tych wszystkich urządzeń, które mają na Politechnice.
Nie wierzę w twoje puste słowa. My, my, my uważamy, że to są teleskopy i, i tak.
Idź tam studiować. I tak, w naszym świecie to są teleskopy.
Dokładnie. Bardzo mi się podobają w ogóle te murale tutaj. Te graffiti. W ogóle to wygląda super.
Kreatywnie.
Tam.
Tam jeszcze są trochę dalej.
No. Freezing to death.
Freezing. Tak trzymam kawę, bo jest tak zimno.
Patrzcie, jak to fajnie wygląda wszystko.
Bardzo ładnie.
Jesteśmy tuż obok statku.
Nawigator. Jakoś, jakoś inaczej się nazywa.
Nawigator.
Nawigator dwa tysiące dwudziesty pierwszy, jakoś tak? A nie, dwadzieścia jeden.
Nawigator dwadzieścia jeden.
Boże, skąd to dwa tysiące? Nie wiem. <laughs>
Update. Się pogubiliśmy i mamy iść całkowicie w drugą stronę niż szliśmy. O Boże święty, mam nadzieję, że nie zamarznę w trakcie, bo jeszcze jest tyle fajnych atrakcji do zrobienia. Do zobaczenia.
Gdzie ta głupia puszka? Gdzie ten paprykarz głupi?
Tutaj mamy content.
Nie nagrywasz mnie? Aha, jak wyzywam paprykarza?
Zgubiliśmy się. Okej.
Ja wiem, gdzie ja idę. Ja mam Google Mapę. Tam. Ścieżka rowerowa znowu, no nie.
Ostatnio też szłaś po ścieżkę rowerową.
Serio?
To jest jakaś ścieżka taka...
Weź włącz mapy go. Apple.
Przecież to są...
Apple.
Patrzcie tylko, jaka ładna uliczka. Już jesteśmy serio blisko tego miejsca. Anastazja, daleko jeszcze?
Nie. dwadzieścia cztery minuty. <laughs> Nie, nie.
Ile?
Musimy iść prosto.
Jakie fajne uliczki tu są w tym Szczecinie. Fajnie to wygląda.
Tam też są jakieś drzwi.
O Boże.
Ja nie ufam tobie.
Dobra. Ale czemu nie?
Po prostu zapytaj mi się kogoś, gdzie jest ta puszka.
Gdzie jest ta głupia puszka?
Gdzie jest puszka papryka? Cza?
Gdzie ona jest?
Paprykacza?
Paprykarza.
Pochwal się, Anastazja.
A to nie moja wina.
No ale pochwal się, co się stało.
No, Google Mapy e, pokazały nam, że do paprykarza mamy pół godziny na nogach i idziemy sobie, idziemy. I okazuje się teraz, że mapa prowadzi nas po prostu jakby naokoło. Że robimy niepotrzebnie kółko zamiast tego, żeby iść prosto. I już prawie byliśmy obok tego paprykarza, tylko że poszliśmy nie tam, gdzie trzeba.
Dobra.
Tak?
No.
Tak było.
To może pozwiedzać miasto, nie?
I teraz um, idziemy.
No, myślę, że tam nie chcę iść.
Idziemy do paprykarza, czy już odpuszczamy sobie?
Nie, no to co? Czy może... Nie, nie,
Nie idę.
Nie idę.
nie idź.
Well, może jutro.
Nie paprykarz.
A więc e, podjęliśmy decyzję, że nie idziemy do paprykarza. E, ale załączę wam zdjęcie, jeżeli ktoś chce wiedzieć, na głowie Anastazji.
O.
Em, była to po prostu wielka puszka paprykarza, którą, o Jezus, którą chcieliśmy zobaczyć na żywo, ale się nie udało.
Jedziemy tramwajem dwójką. Gdzie tutaj?
Bardzo mi się podobają te budynki, jak to wygląda.
Każdy jest innego koloru, bardzo ładnie.
Tak, słodkie to jest. Hej, lecimy na tramwaj.
Nie, on się cieszę. No way!
O nie!
Jezus Maria. Oh no.
Life is not fair. To nie było miłe.
O nie!
No.
Czyli co teraz?
szesnasta czterdzieści cztery. szesnasta pięćdziesiąt. A nie, to są... Nie, jest niedziela. siedemnasta cztery.
A która jest?
Za siedemnaście.
Aha. Aha, bro. Um, ale idziemy czymś innym.
Czekaj, a coś innego powinno jechać.
Sześć minut na nogach do naszego special miejsca.
Tak.
Prawie zaspoilerowałam.
No. O Boże, w tym autobusie było tak fajnie, mogłem już tam zostać.
Ja prawie tam zostałam.
Czy to jest dwójka?
Oni tak, to nie jest zwykła.
Czego się śmiejemy?
Naprzeciwko tego pana. Naprzeciwko tego pana on był jak...
O mój Boże, jesteśmy w naszym pierwszym miejscu. Znaczy, o Boże. Ale zawód, nie było żadnego wolnego miejsca. Będzie nam teraz strasznie przykro.
Chodźmy do Świciaś.
O, chodźmy tam.
Gdzie to jest? Chodźmy tam.
Co to jest?
E, to jest taka kawiarnia. jedenaście minut stąd.
Okej.
Nadal jedenaście minut.
Nie!
<laughs>
Nie pójdę ani.
Podjedźmy na Rodło... Nie, to jest na bramie portowej. Gdzie to jest?
A nie ma gdzieś tam bliżej was?
A to jest blisko, bo to jest tam...
Tak.
Więc eksplorujemy teraz miasto w kierunku kolejnej kawiarni, którą e, wybraliśmy. W sensie w sumie nie wybraliśmy, tylko wyszło w praniu. O, mam nadzieję, że będą miejsca, bo ja już nie wytrzymam za chwilę w tym chłodzie. Śmiesznie wyglądają, to jak z jakiegoś dziwnego filmu. My już w kawiarni.
Zamknięte to się zabije przy.
Są miejsca chyba, zobaczymy. Wejdźmy. Jak tu ładnie.
Ładne miejsce, przyjemne i ciepło.
No, jest cieplutko.
Ciepło.
Zamówiliśmy już nasze napoje. Ogólnie miejscówka jest mega fajna i klimatyczna. Um, co mogę jeszcze powiedzieć? Jest jeszcze walentynkowy wystrój w ogóle, pomimo że walentynki były dwa dni temu. Ale ogólnie jest y, bardzo fajnie i ciepło.
Zobaczymy, czy kawa będzie dobra. I ciasto.
I matcha, bo ja zamówiłem matchę.
I matcha. Ja zamówiłam latte dyniowy. Dominiczka też.
A ty, Laura, co zamówiłaś? Latte. My właśnie jesteśmy w takiej wnęce, tutaj siedzi po schodach. Ciekawe. Taka antresola.
Nagrywasz?
Tak.
Dobra. Nie wiem, co powiedzieć.
Gatunek wyginięty.
Fajne miejsce.
Samica.
Ania. Dwa kilometry.
Okej, więc wyszliśmy właśnie z kawiarni, było bardzo fajnie.
Co? Ty się chichrasz?
Nie spodziewałam się, że tak randomowo zaczniesz.
Randomowo, ja zawsze, o, zawsze randomowo zaczynam nagrywać.
Kebab, kebab, szybko, szybko.
Więc teraz, jak mówi właśnie nasza Anastazja, idziemy na żarcie. Żarcie to będzie kebab. I
Oby był dobry.
tak, ponieważ teraz bardzo ważna informacja. E, idziemy do kebaba, który, w którym... Ej, nikt mnie nie słucha.
Bo wybieramy autobus. Czekaj. Auto.
Idziemy... Ej, siedź cicho, mnie rozpraszasz. Ja muszę złożyć zdanie poprawnie. Idziemy na kebaba do knajpy.
Take Out się nazywa.
Idziemy do... Um... Ej, niech ktoś to powie za mnie.
Boże, daj mi to. Idziemy zjeść kebab do Take Out U W, e, gwiazdka kebab, gwiazdka jakoś tam, tak się nazywa.
Ale kto tam był?
Tam był Książulo.
No właśnie, idziemy do miejsca, które rekomendował Książulo. Ogólnie mówił, że jest takie se, ale my sprawdzimy, czy jest takie se, czy będzie lepsze.
Take out. Kebab, frytki, vegan. Od dziewiątej do dwudziestej czwartej, więc w zasadzie cały Boży dzień. Dobra, chodźcie, tylko boję się tej pani po tej opinii trochę.
Dum, dum, dum.
Nie! Boję się siebie. Boję siebie.
Widać tutaj, jak pięknie i nowocześnie jest w Szczecinie.
Nie.
Zaprezentuj ładnie to miasto.
O, hell no.
Koniec prezentacji.
Nie, opowiedz nam coś o, ogólnie o Szczecinie, jakieś ciekawostki, skoro tu mieszkasz.
Ale skąd ja mam wiedzieć? Ciekawostki. Eee, jest tutaj paprykarz szczeciński, którego dzisiaj nie widzieliśmy.
Ano, ano re.
Eee, to miasto zaczyna żyć w nocy.
Albo jak na W F-ie, na klasa, albo się poczuła.
Kropka. <laughs> Eee,
Opowiedz coś o tych budynkach.
tam jest... Nie, to nie jest tam. To jest Hansa Tower? To, to jest Hansa Tower?
Nie wiem.
Anyway. Hansa Tower. E, bardzo wysoki budynek, jest tam bardzo dużo e, mieszkań i ludzie tam mieszkają. Jest takie fancy, takie wiecie, takie penthouse, taki uuu, taki dla bogatych. Mm, dlatego nas tam nie ma.
Nie, nie będziesz. Ona coś tak samo mówiła pewnie. Mojego dobra.
Potrzebujemy ciebie.
Czemu? Komplikacje.
Prosimy cię o taką message do wszystkich ludzi spoza Szczecina, którzy chcą tu studiować.
O, nie studiujcie.
Nie studiujcie.
<laughs>
Dziękujemy.
Wszędzie, tylko nie na P M.
Dobra.
Wszędzie, reszta tak. Aha, jeszcze nie na Z U T może i nie.
Nie, nie na Zut.
Nigdzie. Nie na Z U T i nie na... E, jak się nazywa to? No, na Pumie.
Pum! Nie na Pum.
Czyli w sumie tylko Uniwersytet Szczeciński wam zostaje.
Czyli tam, gdzie ja studiuję.
I ja.
Me when I lie. Me when I lie.
Ej, nie. Jeszcze nie.
Przysięgam, że odkąd jestem w Szczecinie, cały czas wyśmiewam nazwy tych przystanków. Na przykład Świergotki. One mnie tak bawią. Anastazja Kot?
A dobra.
Lat tyle.
O.
Ukryta prawda.
E, I napisz na dole, napisz na dole.
Czemu to jest jednoosobowe?
E, nie spodziewała się tego, tego po swojej współlokatorce.
Okej, dawaj, dawaj, dawaj.
E, słuchajcie, nie wiedziałam, że Dominika jest zdolna do tego.
Boję się.
Myślałam, że coś nas łączy. Jednakże to nie jest odpowiednia osoba dla mnie.
Teraz ty.
Po tylu latach z, ze złamanym sercem stwierdzam, iż muszę zerwać przyjaźń z Anastazją Kot.
I patrz w bok.
To koniec. Dziękuję.
Na dole napisz, nie spodziewała się.
Daj. Kamerzysta. Co ja tu robię? Dziękuję. Dosłownie jest tak zimno, że, że po prostu cały się trzęsę. Dziękuję za informację, to był statement.
Na, naprawdę? Naprawdę?
To był statement. Oficjalnie jesteśmy w miejscu, w którym
Ja tutaj byłam, jak wracałam z imprezy o piątej nad ranem.
nagrałem to.
O Boże.
Przysięgam, że ja dodam jeszcze napisy, jakby było słabo słychać. Ale jesteśmy właśnie um, na jakimś miejscu. Nikt, nikt z nas tutaj nie był.
Ale jak ładnie.
Zobaczymy, czy ten kebab jest warty wirala.
Oby był. Oby był.
O Boże. Oprócz tego, że światło jest okropne, to udało się nam chyba znaleźć naszą miejscówkę.
No jest. Iwan.
Jak zwykle frizujemy się tutaj.
No to już norma w tym mieście.
Tak, ja się czuję, ja się czuję jak taka już tylko zsuwająca się kostka lodu.
Elza. Ja się czuję jak Elza.
Elza?
Teraz zacznę śpiewać. Let it go.
Nie śpiewaj, błagam. Okej, już jest e, nasza destynacja. Kebab take out. Okej, więc teraz wszyscy idziemy przez ulicę <laughs> i auto tam zjeżdża.
O, wiemy to. I koniec vlogu, nie?
Koniec vloga.
Ja nie nagrywaj tam, bo ja się boję teraz.
Ej, faktycznie wszyscy się na nas gapią. Ja nie chcę. Dobra, ale dobra, damy radę. <laughs> Ogólnie chyba nie nagram w środku, bo się wstydzę. Wszyscy się na nas rzucili wzrokiem.
No. Ja dostały, dostaliśmy side-eye'a.
No takie, takie soczyste
Tak.
Ej, niech myślą, że
side eye, no.
Siedzimy za, stoimy za autem, w
jesteśmy sławni.
To nie było side eye, to było takie...
którym siedzi. Nie idziemy do żabki. Nie, nie wycofamy się.
No, chodźmy do żabki. Ej, chodźmy najpierw do żabki, najpierw, najpierw.
Nie, ja się wstydzę.
Ale nie będziesz tam wchodził w ogóle?
Będę.
Aha, myślałam, że byśmy zamówili po prostu na pyszne kropka p l i by nam do domu to doszło.
No.
Ale ja nie żartuję, nie byłoby tak lepiej? Żebyśmy zamówili steak outa do domu na pyszne kropka p l po prostu.
Ej.
A to jest na pyszne.
Ty,
Let's go.
A masz nagrane tutaj?
la, ty...
Nagraj sobie to po prostu.
A co to taka mądra nagle?
Ale, ale nie...
Nie wiem, bo ja nie chcę tam chodzić, Jezu.
A to na, na...
Ej, ale Laura is like...
No.
Chyba że jedna osoba wejdzie i zamówi wszystko.
To po co to szliśmy?
I mean, Laura jakby solved all the problems.
No. A to jest w ogóle...
Ej, to mówię, to byłoby normalnie, że ktoś nagrywa, a oni jakieś side-eye robią niepotrzebne.
Ogólnie tak,
Zobacz, takie drogie
Zróbmy side-eye'a.
ja, ja szedłem z kamerą i dosłownie wszyscy, i jak...
Oni byli jak?
Fajnie, pójdziemy do tego domu? Dosłownie musimy zamówić.
Oni dosłownie tak zrobili, wszyscy gapili się prosto w nas, w nasze dusze. A więc tutaj jest nasza budka. O mój Boże, tam jest słodki pies. Nie wejdziemy tam, bo się wstydzimy.
O nie, ja stąd idę już, bye guys.
Ale fajna miejscowa. Spróbujemy w domu. Patrzcie, jak ślicznie. W ogóle w porównaniu do tych wszystkich innych mieszkań. So dope.
Ej, bardzo ładnie. So dope.
Okej, przyszły nasze kebaby.
Ale duży.
Więc teraz będzie wielki test. Przygotować się.
To ja pierwsza.
Ja też, idziemy ten pokój.
Dobra, patrzcie, jem.
Dobra, ty pierwsza.
Dobry.
O nie.
Nie?
Dobry. Smakuje mi, tylko ten ser jakiś dziwny.
Co?
Boję się tego sera trochę.
Chyba mi nie pasuje połączenie sera z kebabem. Widzicie? Ser.
Ja już jem jak coś.
Ale ogólnie dobre.
Ja
Dobre mięso. Bułka też. Znaczy nie bułka, tortilla. No fajny, fajny. Ale może jeszcze jeden gryz.
Dominka?
Nie no. Good. Ja nie czuję tego sera. Nie no, good, good.
Dobry.
No.
Dobry. Mhm.
Dobra, teraz ja.
Nie no, good.
Okej. Teraz moja kolej. Ja mam z ostrym sosem.
Mm.
Damn.
Good.
W porządku, czekajcie, dokopię się do mięsa, bo na razie zjadłem tylko um, w sumie sos z, z serem.
Ci tam mam. Biedna mama.
Mm.
Jeszcze ten kebab?
W porządku jest, serio. Mięso jest też...
Naprawdę dobry.
No, mięso też jest dobre.
No.
Bo wziąłem sobie mieszane.
Tortilla też. Nawet bym zamówiła drugi raz.
Warto sobie zapamiętać. Pamiętajcie. Take out. I tym miłym akcentem dzisiaj się z wami żegnam. Życzę wam miłego dzionka. Bye! Paragon.